Powiem wam tak, widząc grupę Z X, kiedy gramy w trzech, kradniemy obrazy, tu wszystko się uda. Tu po prostu się wszystko uda. Jednakże jedyną rzeczą, jaka tutaj jest też y, ciekawa, że to jest poziom normalny, czyli w takim razie koleś sobie gra ten napad, może to jest jego drugi, wiadomo, ale przynajmniej ma salon w dobrym miejscu. No, no to, to, to jest bardzo godne pochwały. O kurde, pod sam koniec się aż zatrzymał, tak? To, to byłoby nietypowe, jakby nagle ekran przestał się po prostu sfrizował. No bo bądźmy szczerzy, to już chyba zostało naprawione całkowicie i chyba już w żadnej akcji się ekran nie frizuje. Zobaczcie, w ogóle mamy takie levele sobie na napadzie. Panem hostem jest ten K Q dwadzieścia trzy Error. No, no, więc jest całkiem możliwe, że to po prostu jego drugi napad. W tym tygodniu, jak to nagrywam, są właśnie premie na napady z mieszkania. Co za tym idzie, tak się zastanawiam i myślę, że prawdopodobnie nawet z premiami, które są aktualnie, znaczy bez premii, takie kasyno czy coś, zrobisz takie dwa napady, trzy napady, to dostaniesz więcej niż za mieszkanie. Dlatego prawdopodobnie znajdziesz ludzi, a w mieszkaniu trochę trzeba czekać. To jest straszny minus właśnie mieszkania, że jest na cztery osoby zrobione. Nie wiem, czemu Rockstar akurat pomyślał, że cztery osoby to będzie spoko sprawa. Jakby było od dwóch do trzech, o no to, to wiadomo, to by... Znaczy od dwóch do czterech, tak jak mamy pozostałe, czyli kasyno, bazę, potem dopiero Cayo Perico weszło już całkowicie solo, ale no dwie osoby to już ktoś ogarnie sobie do napadu. To jest właśnie ta największa sprawa tutaj, że dwie osoby sobie ogarniemy, żeby grać we dwóch, jedną osobę da radę ogarnąć, ale tutaj to naprawdę to jest trochę, trochę to widać w niektórych przypadkach, że przygotowania można nawet solo ograć. Ja nawet bym coś takiego zrobił, tylko że no, no niestety nie mam aż tyle kopów, żeby spróbował przejść te napady z mieszkania solo, bym po prostu sobie grał na trzy komputery. Byłoby to śmieszne, ale mm, problem tylko jest w tym, że nie mam <laughs> trzech komputerów. Jakbym miał trzy kompy, no to by dopiero było, nie? Że grał sobie sam, jeszcze na każdym by na przykład odpalić sobie jeszcze jakieś tam nagrywanie, żeby jeszcze przechwytywało to, że dosłownie postać sobie stoi i tak wkleić jeszcze. Przechodzić sobie wszystko samemu. Finał byłby tylko trudny do ugrania, bo przygotowania to w większości prosta sprawa by to raczej była. Ale no być może tylko finał byłby trudny. Wszyscy zeszli na dół, więc będziemy mogli sobie tutaj walić kartę. O i oczywiście z panem hostem będziemy walili. O, idealnie, świetna sprawa. No to wbijamy się do środka, tam biegnijcie, biegnijcie, nie? Ja będę tuż za wami, nie? Kurde, jak ja lubię tę sztuczkę, nie? Że po prostu wystarczy, że przebiegnę maluteńki kawałek, oni po prostu nas wszystkich teleportują i tyle. Ogólnie się zastanawiam, czy ten tunel, że on jest w ogóle taki długi, niezrobiony i do tego zakręcamy, czy on ma jakikolwiek sens w budowie, nie? Czy normalnie wiecie, jakby było kasyno takie budowane, że byłby skarbiec, czy taki tunel miałby jakikolwiek większy sens, żeby coś takiego zbudować. Niestety właśnie nie znam się na tyle dobrze na takim budownictwie, aby to stwierdzić, czy to ma sens, czy też nie ma to sensu, bo słyszałem z rurami, że można zrobić właśnie takie kółko. To ma po prostu zmniejszyć ciśnienie akurat. No dziwnie to wygląda, no ale no można coś takiego zrobić. Ale czy coś takiego w budownictwie to jak tutaj ma, ma większy sens?
No to już trochę gorzej do stwierdzenia. A jeszcze do tego widzę, że załatwił Awiego na to wszystko. Awiego załatwił na to. No to dobrze, przynajmniej, że zrobił znajdźkę na niego. Ale nie będę mówił, że to nie jest, nie jest, wiecie, wyższy poziom. Jeszcze chyba każdy poszedł sobie otwierać drzwi. To też jest interesujące. Nikt nie stał i nie pilnował. Ale dobra, ja już tutaj szybciutko wezmę, otworzę sobie wszystko dla siebie. Miejmy nadzieję, że nikt z nich nie zrobi alarmu, bo no będzie przypał. No, koleś już przy A sobie poradził. Dobra, pan host jeszcze walczy z jednym odciskiem, ale tam koleś sobie poradził, więc wyczyścimy praktycznie już cały skarbiec, bo nie, tylko F zostało. No, no to prawie cały skarbiec, bo pan host walczy z właśnie tam, gdzie by odblokować nam E i F. Jednakże jeżeli w tym miejscu zrobi, no to będzie przypał. Miejmy nadzieję, że da radę to otworzyć, zanim wytniemy te wszystkie obrazy i nie będziemy musieli czekać. Albo szybko spojrzę na necie, które są prawidłowe, bo już kończymy i czekamy tylko na niego. Dobra, zabieram obrazek sobie C, a pan host dalej śpi. Panie hoście, proszę się obudzić, już minęło za dużo czasu. Stanowczo za dużo czasu już minęło, panie hoście, musi pan to otwierać. Dobra, ja już zwijam obrazek, chowam go do torby, a pan host dalej w lesie. Kurde, już otwierasz te drzwi dwie minuty, poważnie. Nie no, przesadzam, że dwie minuty, no ale no mamy absurd sytuacji. Brawo, brawo, dał radę. Świetno, świetnie, panie hoście, brawo, gratuluję. Cały czas jest szansa na elitę zawsze potencjalną. Co prawda, tu mamy poziom normalny, więc tylko liczymy na pięćdziesiąt tysięcy. No ale to jest zawsze pięćdziesiąt tysięcy dla każdego, więc to jest też bardzo ważne. No i teraz tam koleś sobie jeszcze dozbiera kawałek. No miejmy nadzieję, że zanuluje. No, zanulował, bardzo dobrze. I będziemy sobie walili karkę, kartę. No teraz mu napiszę, żeby wychodził szybko, bo zaraz alarm, pewno, ale nie, jednak nie, jednak się oddecydował. No i walenie karty, no tutaj to akurat jest prosta sprawa. Pan host ogarnia walenie karty. No i teraz tylko musimy przejść. Skoro zrobił sobie krytki, jak duża jest szansa, że zrobił tak samo sobie kartę drugiego poziomu, aby otwierać sobie kasyno? Jest całkiem duża szansa, że tak było, że zrobił sobie tę kartę. Jeżeli jej nie zrobił, no to no, no ja muszę być tym pierwszy, który najlepiej otworzy drzwi, bo nie chciałbym, aby przez przypadek się tak zdarzyło, że na przykład pan host by się do tego dorwał, który no nie za bardzo mu to by szło. Ale jednakże zrobił kartę dostępu, więc świetnie, pomijamy jedne drzwi. Oj tak, tak, zrobił, zapewne zajęło mu to, nie wiem, z dziesięć minut taka misja, do dziesięciu minut to, ale za to mamy pominięte jedne drzwi. No, trzeba naokoło iść. Dobra, teraz miejmy nadzieję, że tylko nie zrobią nic głupiego. No. I w sumie tyle. Dobra, to teraz szybko tutaj gonimy gości. W ogóle on zrobił full wypas, że zrobił i te pat- ścieżki patrolowe, zrobił, zrobił w sumie, nie zrobił tylko dostaw Dugana. To akurat dobrze, że nie <laughs> zrobił, bo to byłoby strata czasu już całkowita. Ścieżki jeszcze można zrobić, nie, jeżeli ktoś jeszcze tego nie pamięta na pamięć. No jednakże no, ja jeżeli mam powiedzieć o sobie, no to ja już tyle razy przychodziłem, że ja się no nauczyłem tego już na pamięć. Więc no w moim przypadku to jest akurat zbędna sprawa. Jeżeli w paru przypadkach się oczywiście przyda, co nie?
No ale no w tym wypadku akurat nie. No ale mamy stroje notes, czyli chyba nie, nie zrobił sobie tych kart. Niedobra sprawa, że ich nie zrobił, bo to zawsze się przyda. Wiecie, zawsze jedno przygotowanie mniej niby, nie? Bo po co po prostu robić więcej, jeżeli można mniej robić. To jest taka podstawowa zasada. Widzę, że tak, jeden koleś pobiegł za mną, pan host się zdecydował na stadion. Jeden będzie szybszy, no. No nie, jednak idzie tutaj za nami, więc to jest też dobrze. Jako że tu są samochody, no to je po prostu można zebrać, nie? Ciekawe, które zrobił. O, przynajmniej ten jest szybsze, więc to jest też spoko sprawa. Idzie tutaj do mnie od razu koleś. Miejmy nadzieję, że pan host będzie za nami pojedzie. Ja zaczekam po prostu na niego, żeby za nami pojechał. Dajesz, panie hoście, jedź za mną. No, bardzo dobrze. No i oczywiście wiadomo, wymijamy ich całkowicie, bo wjeżdżamy sobie na helikopter. A, widzę, że chyba wie. Jeżeli nie wie, no to będzie powtarzał ruchy, nie? To jest standardowe, co powinien zrobić taki random. Będzie strasznie zdziwiony na pewno, że w taki sposób istnieją ucieczki. Tutaj, tutaj koleś w ogóle u mnie w budynek praktycznie wchodził, nie? No być może synchronizacja u niego była taka zła, że on nawet nie wie, że można wejść w to. Ja tutaj wejdę. A nie, jednak zauważył. No to gitara. No to czekamy. Panie hoście, proszę wchodzić. No i odlatujemy. Prawda, jedna mniej. On akurat widzę, że kupił te bezużyteczne rzeczy, nie? Właśnie w stylu zmiany pojazdu oraz wabika. Wabik co prawda jest bardziej użyteczny niż taka zmiana pojazdu. To wiadomo, się przydaje, że ktoś już by robił speedruna, no bo łatwiej jest uciec z czterech gwiazdek niż z pięciu. Ale w naszym przypadku, jako że my speedruna nie robimy żadnego, no to jest całkowicie zbędne i to jest tylko strata kasy ze strony oczywiście pana hosta. Jednakże co trzeba powiedzieć, co dobrze tutaj zrobił, że wybrał przynajmniej bronię za pięć procent oraz to, że wybrał kierowcę za pięć procent, więc to jest akurat dobra rzecz. Co prawda minusem jest to, że wziął aż tak dobrego hakera, można było obejść się tańszym. Jednakże no zawsze mogłoby być gorzej, nie? Zawsze mógł wziąć jeszcze lepsze bronie. Co prawda mu bardzo długo szło hakowanie, więc być może na gorszym byśmy nie zdążyli uciec. Jednakże zawsze też mógł nie otwierać tych drzwi i po prostu sobie zaczekać, nie? On mówi, że niezła kooperacja, tutaj mu pewno chodzi, że niezłe zgranie tutaj było. Nie no, no napad jest prosty, wiesz, koleś. Tutaj no dużego zgrania tak naprawdę nie ma, nie w tym. Wystarczy tylko parę rzeczy dobrze ogarnąć i tyle, ale to jest bardzo prościutki napad, nie? Napad na kasyno to jest akurat prosta sprawa, nie? No tak zwany też, inaczej no, można byłoby to nazwać, że to jest taki szybki szpil jednocześnie, więc to też zlatujemy sobie na dół i się będziemy dzielili kasą z napadu. Hmm, ciekawe ile będzie, ale pewno około trzystu tysięcy, jak to typowo na napad. No i napad zaliczono, spoko. I ja dostałem platynkę, gitara, dwa miliony sto do podziału, no milion siedemset, no no to, no nawet nie mam, trochę zabrakło. Ale elita za czas przynajmniej wpadła, więc to jest też git generalnie. Nikt nie padł, no to tam wiadomo.
Mamy elitę za czas, więc te trzysta tysięcy jest, więc to jest ok. Jak mamy trzysta tysięcy w napadzie na kasyno, to to już jest spoko sprawa generalnie. I tyle, nie? O, od razu już koleś pisze tutaj coś po języku niemieckim, poza ostatnim słowem, które jest znane jako gold mode. O, mój salon załadowało, więc będzie trochę zgliczowany, sam koniec. Zobaczymy sobie dokładnie, kogo pobrał. Szkoda bardzo, szkoda bardzo. Chociaż wiadomo, no wiele rzeczy jestem raczej pewny, nie? Właśnie rzeczy właśnie w stylu takim, że no jacy, jacy tam byli po prostu brani e, ludzie. Dobra, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.